Jeżeli zaś chodzi o prawidłowe ustawienie ekranu w stosunku do naszej twarzy, do naszej pozycji ciała, no to generalnie najbardziej preferowane ustawienie ekranu byłoby gdzieś na wysokości naszej twarzy, bo to po prostu będzie sku-, będzie skutkowało tym, że moja postawa ciała będzie po prostu jak najbardziej prawidłowa, ergonomiczna, tak? Nie będzie potrzeby, y, zginania w odcinku szyjnym, nie będzie potrzeby protrakcji, jak i wprowadzania jakichkolwiek fałszywych kompensacji, nieprawidłowych wzorców ruchowych, tylko po to, żeby dostosować się do ekranu naszego komputera, nie? Czy monitora. W związku z tym, na moje potrzeby akurat, jak fotel mam już maksymalnie obniżony, jestem najniżej jak to jest możliwe, wysokości biureczka oczywiście nie zmienię, to jeżeli tutaj nasz sprzęt nie ma możliwości regulacji wysokości, tak jak tutaj, to bardzo sensownym, sprytnym sposobem, żeby maksymalnie wyjść naprzeciw naszej postawie ciała i naszemu zdrowiu, będzie po prostu podwyższenie sobie tego ekranu za pomocą na przykład książek. O, żebyśmy ładnie sobie książki ułożyli, ustawimy sobie ekran. Tego typu ustawienie nie wywołuje konieczności żadnego, żadnej fałszywej kompensacji w odniesieniu do naszego odcinka szyjnego kręgosłupa ani naszej głowy. Nie ma potrzeby nadmiernego zgięcia w odcinku szyjnym, nadmiernego wyprostu w odcinku szyjnym, nadmiernej protrakcji, bardzo często obserwowanej w dzisiejszych czasach, albo nadmiernej retrakcji w odcinku szyjnym. Nie ma również potrzeby zgięcia w odcinku piersiowym kręgosłupa. W ten sposób mogę jak najbardziej swobodnie i ergonomicznie, bezpiecznie dla mojego układu ruchu wykonywać swoje czynności.